F piętnaście. Historia, opis, dane techniczne, czyli amerykański samolot bojowy, myśliwiec przewagi powietrznej albo myśliwiec wielozadaniowy. Wszystko w zależności od wersji. Na początku powstawały F piętnaście Eagle, czyli samoloty będące ciężkimi myśliwcami przewagi powietrznej. Później był F piętnaście E Strike Eagle, czyli samolot będący rozwinięciem tych pierwszych F piętnaście, już myśliwiec wielozadaniowy, który mógł dokonywać uderzeń na cele lądowe i morskie. Tutaj należy zaznaczyć, że wszystkie te samoloty są zdolne do działania w każdych warunkach pogodowych oraz w dzień i w nocy. Obecnie wchodzi do użycia F piętnaście E X, ale o nim zajmiemy się kiedy indziej. Dzisiaj o F piętnaście Eagle i o F piętnaście E Strike Eagle. F piętnaście, tak jak powiedziałem, to ciężki myśliwiec przewagi powietrznej. Po raz pierwszy został oblatany dwudziestego siódmego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku i został wyprodukowany w około tysiącu dwustu egzemplarzach. Natomiast F piętnaście E Strike Eagle to myśliwiec wielozadaniowy. Po raz pierwszy wzbił się w powietrze jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku i Eagle, ten zwykły, wszedł do służby w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Natomiast Strike Eagle w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Może się wydawać dziwne, że na początku powstaje wersja będąca wyłącznie samolotem do walki z innymi celami, z innymi samolotami, z celami powietrznymi i dopiero później jest opracowywana wersja wielozadaniowa, no ale kiedyś tak było. I w przeciwieństwie na przykład do konstrukcji radzieckich, to wprowadzanie wersji wielozadaniowych było o wiele szybsze. Powiedziałem, że tych zwykłych F piętnaście Eagle powstało około tysiąc dwieście egzemplarzy, natomiast Strike Eagle powstało około pięćset dwadzieścia sztuk. Ale należy pamiętać, że F piętnaście jest nadal produkowana i najprawdopodobniej jeszcze jakiś czas będzie w produkcji. Jeśli chodzi o wielkość, to jest to samolot duży. Długość to dziewiętnaście metrów czterdzieści trzy centymetry, rozpiętość skrzydeł to trzynaście metrów pięć centymetrów, wysokość to pięć metrów sześćdziesiąt cztery centymetry. Centymetry. Daje to powierzchnię nośną pięćdziesiąt sześć i pół metra kwadratowego, czyli dużą. Oczywiście Strike Eagle ma takie same wymiary. Tutaj może zacznijmy od omówienia wersji. Ponieważ Eagle występuje w wersji jednoosobowej, jest to wersja A i C, natomiast Strike Eagle występuje tylko w wersji dwumiejscowej, czyli w tej wersji E. I tutaj jest pilot i operator uzbrojenia. Do tego powstawały F piętnaście B D, które były dwumiejscowymi wersjami szkolno-treningowymi, ale oczywiście z możliwościami bojowymi tych zwykłych wersji jednomiejscowych. Masa własna, jeśli chodzi o F piętnaście C, wynosi dwanaście tysięcy siedemset jeden kilogramów, a maksymalna masa startowa to trzydzieści tysięcy osiemset czterdzieści cztery kilogramy. No właśnie dlatego F piętnaście w tych wersjach A i C był określany jako ciężki myśliwiec przewagi powietrznej. Natomiast masa tej wersji uderzeniowej F piętnaście E Strike Eagle jest większa. Masa własna to czternaście tysięcy trzysta siedemdziesiąt dziewięć kilogramów, a maksymalna masa startowa to trzydzieści sześć tysięcy siedemset czterdzieści jeden kilogramów. Więc wersja uderzeniowa, wielozadaniowa jest cięższa. Oczywiście łączyło się to również z wzmocnieniem płatowca, żeby mógł on wytrzymywać większą masę. No i wzmocnienie oczywiście przełożyło się też na wzrost masy, ale też na możliwość przenoszenia większej ilości wyposażenia. Jest to samolot dwusilnikowy, napędzany albo silnikiem Pratt and Whitney F sto P W dwieście dwadzieścia, którą, który ma ciąg sześćdziesiąt cztery i dziewięć dziesiątych kilonewtona na sucho, to znaczy tak normalnie, i sto pięć i siedem dziesiątych kilonewtona z dopalaczem. Albo mogą to być też silniki F sto P W dwieście dwadzieścia dziewięć, mające oczywiście większy ciąg. Tak normalnie to jest siedemdziesiąt dziewięć kilonewtonów, natomiast z dopalaczem sto dwadzieścia dziewięć i siedem dziesiątych kilonewtona. Więc ten silnik dwieście dwadzieścia dziewięć jest znacznie mocniejszy od wersji dwieście dwadzieścia. I tak, wersja C osiąga dwa machy i pięćdziesiąt cztery setne macha, czyli dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Oczywiście tą prędkość jest w stanie uzyskać na dużych wysokościach. Na niskich wysokościach, na małych wysokościach osiąga jeden i dwie dziesiąte macha, czyli tysiąc czterysta osiemdziesiąt dwa kilometry na godzinę. Wersja E, wersja uderzeniowa, ma bardzo zbliżone osiągi. Nie powiedziałem, ale prędkość przelotowa to zero przecinek siedemdziesiąt pięć setnych macha, czyli około dziewięćset siedemnaście kilometrów na godzinę. Jeśli chodzi o prędkość wznoszenia, to w zależności od źródeł, oczywiście od tego, co jest podwieszone pod skrzydłami, to jest ona podawana od dwustu pięćdziesięciu do trzystu czterdziestu metrów na sekundę. Zasięg z dodatkowymi zbiornikami to od czterech tysięcy stu sześćdziesięciu kilometrów w wersjach C, czyli w tych wersjach myśliwskich, do nawet pięciu tysięcy pięciuset sześćdziesięciu kilometrów w wersji E, w wersji wielozadaniowej. Ale takim bardziej ważnym parametrem jest promień działania i ten wynosi od dziewięciuset do tysiąca dwustu kilometrów, oczywiście w zależności od tego, ile tego paliwa w tych dodatkowych zbiornikach się zabierze. A trzeba powiedzieć, że F piętnaście potrafi przenosić Konforemne zbiorniki paliwa, te dodatkowe, które dosyć, że no, zawierają dosyć dużo paliwa, to mocno, w negatywny oczywiście sposób, nie wpływają na te charakterystyki lotne, co niestety najczęściej występuje w przypadku stosowania takich zwykłych, dodatkowych zbiorników paliwa. Pułap to dziewiętnaście tysięcy osiemset metrów, rozbieg, czyli ta minimalna droga startu to trzysta metrów, dobieg, czyli ta minimalna droga lądowania to do ośmiuset pięćdziesięciu metrów. Płatowiec zbudowany jest, można powiedzieć, z takich tradycyjnych materiałów, ponieważ kompozyty, ponieważ kompozyty to tylko około jednego procenta płatowca, włókna szklane tylko sześć dziesiątych procenta. Reszta to w dwudziestu sześciu i jednej dziesiątych procenta stopy tytanu, trzydzieści cztery i cztery dziesiąte procenta duraluminium, trzydzieści cztery i sześć dziesiątych procenta to inne materiały, ale nie takie nowoczesne, nie takie, które mogłyby być określane jako coś wyszo-, mm, będącego najnowszymi rozwia-, rozwiązaniami. Chociaż oczywiście wcale to nie przeszkadza temu, że F piętnaście jest samolotem bardzo nowoczesnym. Wróćmy jeszcze do wersji, ponieważ chyba dobrze tego nie powiedziałem. Wersja F piętnaście A B były to samoloty produkowane w początkowych latach produkcji. Wersja A jednomiejscowa, wersja B dwumiejscowa, służąca do szkolenia. Później wprowadzono wersje zmodernizowane z lepszym płatowcem, z wieloma zmianami, które mocno zmieniły te samoloty. I to już były wersje C D. Wersja C jednomiejscowa, wersja D dwumiejscowa, służąca do szkolenia. Tutaj wzmocniono strukturę płatowca, co umożliwiło wytrzymać przeciążenia do dziewięciu G. I co ciekawe, tych wersji A B nie modernizowano do standardu C D, tylko postanowiono, że one wysłużą się i zostaną wycofane. I to zakończenie produkcji wersji A B i zastąpienie jej przez produkcję C D miało miejsce w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym. Tutaj warto jeszcze raz to podkreślić, że te samoloty, mm, produkowane na Zachodzie, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, one, ich rozwój nie kończy się w dniu wprowadzenia tego samolotu do użytku, tylko on jest cały czas prowadzony. Tutaj po kilku latach od wprowadzenia do produkcji zaczęto wprowadzać nowsze wersje, ulepszone i później te ulepszenia, modernizacje wcale się nie zatrzymały, chociaż nie były już tak znaczące. Oczywiście, tak jak wspomniałem, w latach osiemdziesiątych pojawiła się wersja wielozadaniowa, wersja E, która ma wzmocniony płatowiec i inne wyposażenie. Wszystko, żeby umożliwić tym samolotom przenoszenie większej ilości wyposażenia, ale też z-, mające na celu zwiększenie ich możliwości bojowych. Co ciekawe, W przypadku wersji E, czyli w wersji wielozadaniowej, z tyłu siedzący operator uzbrojenia również ma takie podstawowe przyrządy do pilotowania samolotu, do sterowania samolotem i oczywiście, chociaż to jego stanowisko mocno różni się od tego przedniego stanowiska pilota, to on również kiedy trzeba potrafi, może pilotować. A kiedy mowa o uzbrojeniu, to na stałe jest sześciolufowe działko General Electric M sześćdziesiąt jeden A Vulcan kalibru dwudziestu milimetrów. Zainstalowane jest ono w prawym napływie skrzydła. Zapas, zapas A M O w tych wersjach myśliwskich to dziewięćset czterdzieści sztuk, w wersji uderzeniowej pięćset sztuk. Wersja E może przenosić dziesięć tysięcy czterysta kilogramów na podwieszeniach, wersja myśliwska siedem tysięcy trzysta kilogramów. Czyli tutaj ta różnica to jest trzy tysiące kilogramów, plus oczywiście różnica, o której chyba nie wspomniałem, która wynika z tego, że wersja E, ta wersja wielozadaniowa, może przenosić większą ilość paliwa, co przekłada się oczywiście na większy zasięg. I tak, wersja myśliwska może być wyposażona w A I M dziewięć Sidewinder, A I M siedem Sparrow, A I M sto dwadzieścia AMRAAM i maksymalnie mogą one przenosić osiem sztuk A I M sto dwadzieścia, czyli pocisków powietrze-powietrze średniego zasięgu. No ten średni zasięg to od siedemdziesięciu pięciu kilometrów w tych starszych wersjach do ponad stu dziesięciu kilometrów w tych wersjach nowszych. A I M siódemki są właśnie zastępowane przez te właśnie A I M sto dwadzieścia. Wersja E oczywiście też może przenosić rakiety powietrze-powietrze, ale ona jest również przystosowana do przenoszenia bardzo szerokiej gamy środków do uderzeń na ziemię, na cele lądowe, w tym A G M sześćdziesiąt pięć Maverick o zasięgu w tych najnowszych wersjach do siedemdziesięciu pięciu kilometrów, A G M osiemdziesiąt cztery Harpoon, czyli pociski przeciwradarowe, A G M osiemdziesiąt cztery Harpoon, czyli pociski przeciwokrętowe, A G M osiemdziesiąt cztery Slammer o zasięgu do dwustu siedemdziesięciu kilometrów, A G M osiemdziesiąt osiem Harm do zwalczania urządzeń radarowych, A G M sto trzydzieści, A G M sto pięćdziesiąt cztery J A S M, ten ma zasięg trzystu siedemdziesięciu kilometrów, a w wersji E R dziewięćset dwadzieścia pięć kilometrów. Do tego oczywiście całą gamę bomb, po prostu wszystko, co, prawie wszystko, przepraszam, co Amerykanie mają do zwalczania celów lądowych, zostało zintegrowane z tymi F piętnaście E Strike Eagle, czyli z tymi wielozadaniowymi, uderzeniowymi wersjami F piętnaście. Natomiast oczywiście te możliwości do zwalczania celów powietrznych w przypadku wersji wielozadaniowej również jest na takim samym poziomie Jak w przypadku myśliwca przewagi powietrznej, tej zwykłej F piętnaście, i tu również nadal cały czas te najnowsze rozwiązania są integrowane z tymi samolotami. Jeśli chodzi o wyposażenie takie, które ma wykryć cel, to jest to radar A P G siedemdziesiąt. On był montowany w części samolotów w wersji C D i we wszystkich wersjach samolotów uderzeniowych E. W wersjach C D instalowano radar A P G sześćdziesiąt trzy V jeden, później drugą wersję tego radaru ze skanowaniem fazowym oraz trzecią wersję tego radaru z anteną A E S A firmy Raytheon. A P G siedemdziesiąt w tych wersjach uderzeniowych został później zastąpiony przez jeszcze lepszy radar A P G osiemdziesiąt dwa. Tutaj można by mówić godzinami o tych radarach, ale tak jak wspomniałem, należy zauważyć to, że te samoloty, chociaż już mają dużo lat na karku, są cały czas modernizowane. Da się zamontować nowszą wersję radaru, montujemy nowszą wersję radaru, zwiększając możliwości tego samolotu. Da się zamontować nowsze wersje wyposażenia, na przykład systemy walki elektronicznej, jaki w F piętnaście jest montowany, czyli A L Q sto trzydzieści pięć, montujemy nowszy system. Da się montować kolejne wersje zasobników, montujemy kolejne wersje zasobników. I w ten sposób F piętnaście mogą przenosić zintegrowany system nawigacyjno-celowniczy Lantirn, systemy, systemy zasobników A A Q trzynaście i A A Q czternaście i te nowsze wersje, które wchodzą, można powiedzieć, do użycia, są również integrowane z tymi, można by powiedzieć, starymi F piętnaście. To jest bardzo ważna nauczka dla wszystkich tych, którzy uważają, że wprowadzenie samolotu to już koniec. Mamy samolot, możemy go użytkować. I to jest błąd. My musimy go modernizować. Samolot najczęściej jest kupywany przynajmniej na dwadzieścia pięć lat, najczęściej trzydzieści czterdzieści lat taki samolot służy i to oznacza, że żeby był czymś mogącym dalej, jakby to powiedzieć, prezentować sobą coś, musi być cały czas modernizowany. Przejdźmy do użytkowników. F piętnaście w wersji myśliwskiej to oczywiście Stany Zjednoczone, ale też Izrael, Japonia, Arabia Saudyjska. Japończycy większość swoich F piętnaście, większość swoich maszyn wyprodukowali u siebie na licencji. Producentem było Mitsubishi i one są oznaczone jako F piętnaście J w wersji jednoosobowej i F piętnaście D J. To jest wersja dwumiejscowa, ta, można powiedzieć, szkolno-treningowa. Chociaż, jeszcze raz zaznaczę, o wszystkich tych możliwościach wersji bojowej. Natomiast F piętnaście E czyli wersja wielozadaniowa, była no, troszkę szerzej stosowana. Są to oczywiście Stany Zjednoczone, Izrael, Korea Południowa, Katar, Arabia Saudyjska, Singapur. Jak widać, ta wersja wielozadaniowa jest o wiele popularniejsza. Nie wynika to tylko z tego, że no, jest wszechstronniejsza, ale również z tego powodu, że one były oferowane większej liczbie klientów. Może jeszcze kawałek historii. Wersja myśliwska była produkowana do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego. Pod koniec głównie dla odbiorców zewnętrznych, ale jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku na chwilę wznowiono produkcję, żeby dostarczyć te samoloty klientom zagranicznym. Obecnie F piętnaście, tylko że już w tych najnowszych wersjach, nadal jest zamawiana i dostosowywana do tych najnowszych rozwiązań. Najprawdopodobniej ta produkcja jeszcze przez najbliższe lata się nie skończy i myślę, że te dziesięć piętnaście lat te najnowsze wersje F piętnaście będą produkowane. One jednak dają bardzo duże możliwości i ich współpraca z samolotami piątej generacji układa się bardzo dobrze i one się doskonale uzupełniają. Nie mówiąc już o tym, że od dawna chodzą słuchy, że my, my to w znaczeniu Polska, mamy zamiar nabyć F piętnaście, no najprawdopodobniej w tej wersji wielozadaniowej albo w tych wersjach najnowszych. Na razie nikt nic nie wie, na razie wszystko jest plotką. Ale jak F piętnaście sprawdzały się w boju? Początek ich walk to czerwiec tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy izraelskie F piętnaście zestrzeliły cztery syryjskie migi dwadzieścia jeden M F. Później jeszcze ich łupami traf-, padały migi dwadzieścia pięć. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku w Dolinie Bakka w dwa dni zestrzelono czterdzieści osiem migów dwadzieścia jeden i migów dwadzieścia trzy, to znaczy F piętnaście zestrzeliły, bez strat własnych. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku dwie saudyjskie F piętnaście zestrzeliły dwa irańskie samoloty F cztery. dwudziestego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku też saudyjskie F piętnaście zestrzeliły dwa irackie Miraże F jeden E Q. Oczywiście Amerykanie w Zatoce Perskiej też ich używali. Tutaj zanotowano trzydzieści pięć zwycięstw, głównie nad migami dwadzieścia dziewięć. A w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, o czym mało osób wie, F piętnaście zestrzeliły też w Europie cztery migi dwadzieścia dziewięć należące do Federacji Jugosławii. Więc można powiedzieć, że w Europie F piętnaście też działały. Zobaczymy, czy w najbliższych miesiącach nie okaże się, że F piętnaście wrócą do Europy właśnie w roli samolotów bojowych. I nie mówię tutaj o samolotach, które prawdopodobnie mogą kiedyś w przyszłości trafić do Polski. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie.